Siemaneczko moi drodzy, tak jak zapowiadałem, że nagram film odnośnie swojej diety, jak fajnie można sobie radzić w trasie z dietą i oczywiście z szybkim przygotowaniem diety na cały dzień. Do tego będą nam potrzebne na pewno cztery pojemniczki na cztery posiłek, ponieważ przed chwilą wstałem i zjem pierwszy posiłek. Do pierwszego posiłku będą nam potrzebne produkty takie jak makrela, chleb żytni sto procent, pięćdziesiąt gram i oczywiście szyneczka. I jakby nie mogło zabraknąć warzyw, czyli ja akurat sobie zjem jednego pomidora. Polecam dwa, jak ktoś ma, podam jednego, bo mi zabrakło, muszę do sklepu podjechać, to sobie zjemy, zjem jednego. Yy, ale zanim zaczniemy śniadanko, naszykujemy sobie, żeby czasu nie marnować, wodę, ryż i kaszę bulgur na kolejne posiłki. Działamy. Jeszcze człowiek taki przymulony jest, zaspany, bo co tam do niedawno wstałem, ale jak obiecałem, że film nakręcę, więc nakręcę. Dobrze, najpierw sobie przygotujemy ryżyk. No, czekajcie chwilkę. Nowo nabita! Specjalnie pod film. Będzie płomień dobry. O, o chyba coś się nie chce. Dobra, złapała. Szyberdaszek musi być otwarty. Dobrze. To sobie gotujemy w tym momencie wodę. Gdzie jest pokryweczka? Dobra. I teraz wam pokażę, jak sobie oddzielać ryż. Cała paczka wynosi sto gram, a ja muszę zjeść w tym momencie gram siedemdziesiąt. Taki fajny patent opracowałem, że ucinam sobie róg i odsypuję do pojemniczka trzydzieści gram. Później oczywiście ten ryż będzie można wykorzystać. Dobrze. I teraz zrobimy to samo z kaszą bulgur.
Kasza bulgur. Tutaj mamy. Oczywiście w Biedronce zakupuję kaszę bulgur, tak samo jak ryż basmati. Za dużo nam się wysypało, ale będzie lepsza redukcja. Dobrze. Trochę się kaszy bulgur nazbierało, więc następnym razem zamiast w torebeczce sobie zasypię od razu do gareczka. To cóż, ja się biorę teraz za śniadanko. Woda nam się gotuje, wrzucę później sobie dwie saszetki ryżu. Ryż nam się gotuje, wrzucę go do pojemniczka i bierzemy się za makaron. No i cóż, moi drodzy, ryż mamy prawie ugotowany, jak również kaszę bulgur. Trzeba chyba wyłączyć gazik. Sobie się parzył. I odcedzić kartofelki. <laughs> I co, można sobie radzić w trasie z dietą? Oczywiście, że można i naprawdę nie zajmuje to dużo czasu. To samo za chwilkę zrobię z kaszą bulgur. Wsypę w pojemniczki. Tylko pamiętajcie, mięso lepiej sobie przygotować w weekend, popakować słoiki, schować do lodówki, ponieważ nie zajmie nam to za dużo czasu. Dobrze, gotowana. Dobrze. Odcinamy nożyczki, oczywiście, bo są potrzebne.
Don't you come running back now. I'm not a home for the shame.
Pyk.
Something tells me that I won't miss it. It's the first time that we can't fix it. It's irreversible damage done. The
A dziś przyjechałem oczywiście z miejscowości Lublin do miejscowości Legnica. Zaliczyłem całą nocną jazdę. O, <laughs> ha, budzik dzwoni. Miałem się o tej godzinie obudzić, ale oczywiście jak zwykle budzę się wcześniej. Wstałem o dwunastej trzydzieści, a miałem wstać po trzynastej. No i widzicie, jak to jest moim snem? A poszedłem o godzinie siódmej spać. Czyli pięć godzin zaliczyłem snu, nie ma tragedii. Nawet ponad pięć bym powiedział. Aczkolwiek dwa razy się przebudziłem, to łącznego snu może miałem z pięć godzin. Dobrze. Kasza bulgur również jest gotowa. I proszę, w pojemniczki mamy przygotowaną ryż i kaszę bulgur. Dobrze, zakryjemy. Na krótkiej pauzie do kaszy dodaję karczek, karkóweczkę, którą mam już przygotowaną w słoiczkach. Wam zaraz pokażę. O, proszę. To jest akurat pierś z kurczaka przygotowana w słoikach. Takich słoików mam, posiadam aż dwa. I również posiadam kaszę, czyli karczek. O, przepraszam, leci woda. O, tak to u mnie wygląda. Na krótkiej pauzie wtedy sobie na patelce podgrzewam karkóweczkę, wrzucam sobie do kaszy bulgur i konsumuję. Oczywiście pamiętajcie o warzywach. A za chwilkę, jak skończę filmik, będę szykował się na trening. Po treningu ryż z około stu tam dwudziestu do trzydziestu gram piersi z kurczaka sobie wrzucam. Oczywiście pamiętajcie również o warzywach. Warzywka to jest mój posiłek potreningowy. A za chwilkę przygotujemy sobie makaron. Makaron na mój trzeci posiłek i makaron na piąty posiłek przed snem. A z czym makaron będę jadł? Za chwilkę Wam wszystko opowiem. A teraz co? Bierzemy się za mycie naczyń. Oczywiście mam tylko jeden garnek do mycia. Raz, dwa, trzy go umyję, bo trzeba przygotować kolejne posiłki. Jak widzicie, na tą chwilę jestem trochę przymulony, ale spokojnie, przed treningiem, w trakcie treningu i po treningu wracam do żywych. Dobra, sobie wylejemy wodę.
Now we won't go back home today
Opłukamy.
I w trasie tak samo można sobie działać z dietą i to, to ja to nie widzę żadnych problemów z tym. Bo niektórzy podziwiają mnie za to, że trzymam dietę, ale naprawdę to nie jest nic, z, nie wiem, skomplikowanego, że dietę trzymać. Wystarczy sobie poustalać, żeby dużo czasu nie marnować, bo normalne to, żebyśmy gotowali przed każdym posiłkiem ryż, pierś, no to by nam się troszeczkę zeszło. Ale jak mamy pierś, karczek speklowany, to więc co? Rano wstajemy, w trakcie śniadanka sobie jem, gotujemy ryż z kaszą bulgur, następnie później makaron i sprawa załatwiona. Dobrze, bierzemy się za makaron. Mamy wodę oczywiście do makaronu, jak do ryżu, wlewam wodę biedronkową, nie kranówkę. Proszę bardzo. Coś tam zapalniczkę chyba muszę wymienić. Butla stara, ale dobra, śmiga. Daje radę. Miałem sobie to wkładowe kupić, ale to chyba na wkłady bym nie wyrobił, bo jak codziennie gotuję, no to wiecie jakby to było. Z tymi wkładami. Pokrywka. Na sam wieczór jem makaronu sto dwadzieścia gram, a teraz mam zwiększoną troszeczkę dietkę i na trzeci posiłek jem makaronu osiemdziesiąt gram. Czyli łącznie wsypujemy dwadzieścia, sorry, dwieście gram.
Leave me here, you never good enough. Won't change a thing now that I never tried. Don't you say a word, 'cause I've heard it all. You were just a thing you felt to love.
Trochę za dużo się wsypało, ale już dodam.
Something tells me it's the first time that we
Okej. No. Woda się ugotuje, wsypujemy makaron, gotujemy i czekamy. Woda nam się gotuje, więc wrzucamy dwieście gram makaronu. A dlaczego nie, nie gotuję osobno? Ponieważ wcześniej sobie wyliczyłem, że sto dwadzieścia gram makaronu waży z pojemnikiem trzysta czterdzieści siedem gram. Czyli resztę sobie wrzucam do kolejnego posiłku, wtedy mam, wychodzi mi, że mam osiemdziesiąt gram makaronu nieugotowanego. Działamy.
I czekamy. Jak widzicie, zaledwie czterdzieści minut potrzebujemy na to, żeby przygotować sobie posiłki na cały dzień. A za chwilkę, jak się ugotuje makaron, wytłumaczę Wam, co dalej robimy z makaronem. Sprawdzamy, czy makaron już mamy dobry, czy niedobry. Kuchenne rewolucje u tra- Adriana Truckera Pakera, widzicie? Nie ma lipy, same dęby. Dobrze, jeszcze poczekamy z dwie trzy minutki. A ja za chwilę do Was wracam. Dobrze, moi drodzy, ostatnia rzecz, którą dzisiaj ugotowałem, czyli makaron. Do makaronu potrzebuję z pojemnikiem trzysta czterdzieści siedem gram. Wrzucamy makaronik i ważymy, ile nam to wyjdzie. Ups, żeby nic nie uciekło. trzysta czterdzieści siedem gram. Czyli bez wagi się nie obejdzie. Kto nie ma wagi, proponuję zakupić. Ok. Makaron mamy. Makaron mamy przed snem. Pamiętajcie, że makaron suchy mamy przed snem. Czyli jak idę spać o tej szóstej, siódmej rano, to sobie zjem. A teraz osiemdziesiąt gram wsypuję do kolejnego pojemniczka. Wyjdzie pewnie więcej, bo jest ugotowany. Myślałem, że wyjdzie więcej. Do tego pojemniczka dosypuję, znaczy wrzucam puszkę tuńczyka, następnie sos czosnkowy czterdzieści gram, warzywa i całe posiłki mamy. Tak jak wcześniej mówiłem, ryż z piersią, kasza bulgur z karczkiem, makaron z tuńczykiem i sosem czosnkowym i kolejny makaron na noc. Jak widzicie, zajęło to około czterdziestu pięciu minut i mamy czas zaoszczędzony. Wstajemy, czterdzieści pięć minut, mamy wszystko ugotowane, śniadanko zjedzone, w moim przypadku śniadanko, w waszym przypadku może być to pora obiadowa i działamy dalej. Ja kończę ten filmik, za chwilę go opublikuję i biorę się dzisiaj za trening, bo mam fajny trening do pokazania. Mam nadzieję, że na czwartek na pewno ten filmik wstawię. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam. Adrian Trucker Paker, hej!